Siemaneczko, witajcie na kanale I T Serwis. Mam dzisiaj dla Was recenzję niedawno rozpakowanego Logitecha G pięćset dwa Proteus Core, myszki dla graczy, którą otrzymałem dzięki współpracy z firmą Logitech, za co serdecznie dziękuję. Raz jeszcze, już któreś z kolei, ale naprawdę dziękuję za to, że firma podjęła ze mną współpracę. Przy tak małej liczbie subskrybentów, tak małej liczbie wyświetleń, naprawdę jest to dla mnie szansa na jakiś rozwój. Przejdźmy już do tematu naszej, naszego dzisiejszego filmu, naszej dzisiejszej recenzji. Taka myszka. Miałem okazję ją testować około dziesięciu dni. No, coś, coś, coś w tych okolicach, około dziesięciu dni. E, nagrałem się nią, nabawiłem e, ile mogłem e, i jestem zadowolony. Naprawdę jestem zadowolony z takiego produktu. E, fajnie, że coś takiego jest, że można sobie kupić tak dobrą myszkę. E, naprawdę już dawno nie, dawno nie miałem tak dobrej e, myszki w rękach. E, to, z czego ja korzystam z SteelSeries Kinzu, to już w ogóle e, powiedzmy niech odejdzie gdzieś w niepamięć, dość słaba konstrukcja. Rozpakowywana jakiś czas temu G pięćset S, również od Logitecha. To też była bardzo dobra konstrukcja, ale ta przebija ją naprawdę, przebija ją konkretnie. Może zacznę tak dość nietypowo od minusów. To, to co mi się nie podobało w tej myszce. Tak jak już wspominałem przy rozpakowaniu, błyszczące plastiki. Kilka ich tutaj się znajduje. No niestety po czasie będzie to dość widoczne, jakieś tam ryski, zarysowania, palce. Palce są przede wszystkim są już widoczne podczas gry. Już miałem no, okazję kilka razy to wycierać, tak żeby to w miarę jakoś wyglądało, ale i tak za każdym razem, kiedy z niej korzystam, po prostu są widoczne. Jako że pierwszy rozpakowałem tą myszkę, miałem taką okazję, tych rysek jeszcze tak bardzo nie widać, ale z czasem na pewno się pojawią. Na pewno nie kupuje nikt takiej myszki na trzy miesiące, na pół roku, tylko na trochę dłużej. I po pewnym czasie niestety te błyszczące plastiki będą przeszkadzać. To chyba jedyny z minusów, który tutaj tak naprawdę przeszkadzał mi, a za to widzę strasznie, strasznie dużo plusów. Przede wszystkim, tak, zacznę od pierdoły. Podświetlone logo G w serii gamingowej, tak? Mnie się to podoba, ja lubię, jak coś się świeci, że tak się wyrażę. W poprzedniej recenzji brakowało mi tego kompletnie, tam nie było nic podświetlane, było tylko podświetlone, chciałem, żeby było właśnie podświetlone kółko, tu tego zabrakło. Tego trochę mi właśnie brakuje, lubię, jeżeli to kółeczko jest tak podświetlane, ale to jest oczywiście w pełni moje subiektywne zdanie. Tutaj mamy podświetlany taki klawisz G właśnie. Możemy sobie za pomocą oprogramowania tutaj, które możemy sobie ściągnąć ze strony producenta i odpowiednio dostosować, tak by ten tryb oddychania, który tutaj aktualnie mamy włączony, był taki, jak nam się właśnie podoba, tak szybki. Ewentualnie możemy sobie stałe podświetlenie włączyć również na różnych poziomach.
To już pokażę Wam za chwilkę, jeżeli jak będziemy przeglądać sobie po prostu oprogramowanie tutaj dołączone. Kolejną rzeczą, która bardzo mi się tutaj podoba i bardzo się sprawdziła, jest ta guma tutaj znajdująca się dookoła na tych trzymaniach. To jest prawdziwa, fajna guma. Naprawdę wygodnie się to trzyma, nawet po wielu godzinach rozgrywki, kiedy ręce się spocą, dalej ten chwyt jest pewny, dalej to fajnie, fajnie czuć, fajnie trzyma się tą rękę. jedenaście programowalnych przycisków. Trochę mnie to przerażało na początku. Nie wiem, nie jestem jakoś fanem specjalnie dużej ilości przycisków na myszce, ale powiem szczerze, że przyzwyczaiłem się i naprawdę przydają się, przydają. Jeżeli człowiek sobie zaprogramuje tak, jak właśnie mu się podoba, jest to bardzo fajne, bardzo fajnie można sobie tak wykorzystać i przyspieszyć codzienne życie. Kolejna sprawa to zapakowanie myszki. Tak jak wspominałem w poprzedniej recenzji, gdzieś to nawet widziałem u jakiegoś innego recenzenta tej samej myszki, czyli G pięćset S. Ten kabel tam szedł od spodu podczas kiedy była zapakowana ta myszka i był zagięty. To potem podczas gry niestety przeszkadzało. Ten kabel cały czas po prostu przez czas, kiedy ten, ta myszka była w sklepie, był zagięty, ocierał się tutaj o podłoże, to przeszkadzało. Tu tego nie ma, kabelek fajnie prosty. Kolejna zaleta to to, że kabel jest moim zdaniem dużo miększy. Nie jest tak sztywny, można sobie wygodniej po prostu z tego korzystać, tak? Co jeszcze? Co jeszcze tutaj ciekawego mamy? Oczywiście ciężarki, których tutaj wspominałem już wcześniej, możemy sobie dostosować. Ja tutaj sobie założyłem dwa akurat ciężarki po trzy i pół grama, tylko takie te mamy w ogóle dostępne, tylko trzy i pół gramowe. Możemy sobie założyć w różnych konfiguracjach, nie ma ich na tyle tutaj, żeby, żeby wypełnić wszystkie te miejsca. To znaczy inaczej, są wszystkie miejsca, na przykład zakładając tutaj ciężarek, nie możemy sobie go założyć już tutaj po rogach, gdzie tutaj też takie mamy miejsce. Wciskamy te ciężarki po prostu w takie gumowe miejsca tutaj, one sobie tutaj są. Mnie było wygodnie założyć po prostu dwie sztuki, akurat trzy i pół gramowe, tak było to najwygodniej, najrozsądniej moim zdaniem i e, najprzyjemniej tak mi się to trzymało. E, ślizgacze. Zapomniałem wspomnieć w ogóle w rozpakowaniu o tej dodatkowych dwóch ślizgaczach, które tutaj się znajdują. E, ślizgacze oczywiście są wymienne, tutaj macie miejsca po prostu na ściągnięcie tego ślizgacza, e, późniejszą dalszą wymianę, jeżeli po prostu się zetrą, chociaż jak na razie nie widzę jakichś w ogóle śladów zużycia. No ale po tych dziesięciu dniach no nie ma też czego oczekiwać, tych, tego zużycia nie będzie aż tak dużo. Co jeszcze? Co jeszcze mi się tutaj podobało? Podobało mi się w sumie wszystko. Nie, naprawdę, podobała mi się, podobał mi się wygląd myszki. Fajnie tak dość drapieżnie to wygląda, tutaj szczególnie od przodu. Aha, zapomniałbym. Tutaj mamy oczywiście diody, które sygnalizują nam sygnalizują nam oczywiście chwilkę. Włączę wam na stałe to podświetlenie i będę dopiero wiedział o co, będę wam dopiero pokazać, o co mi chodzi konkretnie.
O, tutaj mamy oczywiście podświetlenie takie trzypoziomowe, tak jak było to w poprzedniej myszce G pięćset S, naszej, naszego poziomu D P I. Oczywiście dodając sobie, bądź, bądź ujmując, bo te podświetlenie się włącza. Maksymalnie, o ile dobrze pamiętam, za chwilę również to sprawdzę, wam powiem, tak, maksymalnie pięć poziomów czułości możemy sobie tutaj ustawić. Mamy trzy wskaźniczki, po prostu jak przekroczymy, to następnie gasną tutaj od prawej do przodu. Teraz mamy aktualnie piąty poziom, czwarty, trzeci, drugi i pierwszy poziom D P I. Z myszki bardzo wygodnie mi się korzystało, przede wszystkim, głównie dobrą zaletą były dobre ślizgacze. To było przede, to, to było przede wszystkim, co mi się bardzo podobało. Myszka bardzo lekko, fajnie chodzi po podkładce. Naprawdę jest to zauważalna różnica. Tutaj wam pokażę porównanie z moim Kinzu, które no dosłownie zatrzymuje się. Ma też myszka swoje lata, już dość wytarte ślizgacze, to inna sprawa, ale te tutaj naprawdę powalają na głowę myszkę SteelSeries Kinzu i wiele, i wiele innych konstrukcji, które miałem w ręce w międzyczasie. Przejdźmy sobie teraz do oprogramowania. Oprogramowanie dokładnie to samo, które mieliśmy okazję zobaczyć przy recenzji myszki Logitech G pięćset S. Dokładnie to samo oprogramowanie. Instalujemy sobie, instaluje nam się od razu wersja do danej myszki, wykrywa nam system myszkę i od razu pojawia nam się oprogramowanie, oprogramowanie tej konkretnej myszki. Ja od razu po podłączeniu myszki miałem aktualizację oprogramowania samej myszki. Było tam kilka błędów, które inżynierowie od Logitecha wprowadzili do tej myszki, do software'u. Tam z tego, co sobie wyczytałem, jak mamy tutaj dodatek właśnie w postaci tego oddychającego loga, logo oraz jakieś tam błędy z przyciskami, które zostały poprawione. Fajnie, że firma się tym interesuje, że poprawia takie błędy. To również ogromny plus. Aktualizacja bardzo szybko trwała, nie wiem, raptem dziesięć sekund i już. Także nic strasznego. Nie będę omawiał tutaj całego tego oprogramowania, po prostu nie ma to najmniejszego sensu z racji się, że bardzo powtarza się z, powtarzają się rzeczy z tym, co było właśnie przy Logitechu G pięćset S. Tutaj dokładnie tak samo na początku, tak jak tam mieliśmy, mamy oczywiście logo naszej, mamy oczywiście logotyp taki naszej myszki. Tutaj mamy oczywiście wybór w pamięci, czy tam wbudowana, czy na komputerze. Przejdziemy sobie do zmian, jakie tutaj zaszły, co mamy ciekawego i nowego. Tutaj może Wam pokażę, mamy profile, które możemy sobie zainstalować. Tam były tylko poziomy czułości do wyboru, tu mamy dodatkowo profile. Profil wiąże się również z tym, że po prostu możemy sobie ustawić tam te podświetlenia oraz rodzaje klawiszy, oraz rodzaje zaprogramowanych przycisków. Mamy tutaj oczywiście, możemy sobie zaprogramować, Boże, trochę się mylę. Możemy sobie oczywiście dany przycisk przystosować do zmiany profili, tak jak tutaj mamy ten oto właśnie przełącz, przełączacz profili. Trzy profile do wyboru, pięć poziomów czułości D P I od dwustu do aż dwunastu tysięcy.
To sobie możemy właśnie wybrać. Z nowych rzeczy. Ustawienia oświetlenia. Oświetlenie logo. Możemy sobie zmieniać jego jasność. Dodać efekt oddychania oraz jego szybkość oraz włączyć na zawsze oświetlenie D P I, czyli będzie tak jak przed chwilą Wam to pokazałem. Ewentualnie no, będzie się tylko podświetlać na czas, kiedy właśnie zmieniacie sobie to D P I, wyświetli Wam poziom, który aktualnie macie. Oraz możemy sobie włączyć oczywiście, nasz, oczywiście timer uśpienia oświetlenia, czyli tam przykładowo po dziesięciu minutach czy pół godziny, tak jak to aktualnie mamy ustawione, nasze oświetlenie się wyłączy. Kolejnym dodatkiem, jest tutaj oczywiście związane z laserem, jaki tutaj mamy, jest dostrajanie do powierzchni. Możemy sobie tutaj dodać nowe powierzchnie. Materiałową, tutaj mam akurat na stoku materiałową podkładkę pod mysz do grania G dwieście czterdzieści od Logitecha oczywiście, twardą podkładkę pod mysz do grania G czterysta czterdzieści i domyślne ustawienia fabryczne. Możemy sobie dodać nową powierzchnię, wpisać nazwę, dostroić odpowiednio, z, potem laser odpowiednio dostroić oczywiście do powierzchni, tak by myszka, by grało nam się po prostu jak najwydajniej. E, Następna rzecz, e, mapa termiczna naciśnięć klawiszy. Uruchamiamy sobie taki oto bajer e, i normalnie korzystamy z komputera, po czym po zatrzymaniu e, wyświetli nam, z których klawiszy najczęściej korzystaliśmy. No i tutaj już standardowe ustawienia co do programowania, możliwość aktualizacji oprogramowania sprzętowego akurat na naszej myszce. Tyle, co tutaj się znajduje w tym oprogramowaniu z nowych rzeczy. Nie będę Wam pokazywał tego, co było wcześniej. Zainteresowanych odsyłam do recenzji myszki Logitech G pięćset S. Link podam Wam tam w opisie, o ile nie zapomnę. Przejdźmy sobie teraz do testów naszej myszki. Dobra, na początku sobie sp- sprawdzimy sobie teraz zjawisko interpolacji. Na początku dwieście D P I. Jak widzicie, zjawisko interpolacji nie występuje. Teraz mamy tysiąc sześćset D P I. Nadal nic. trzy tysiące dwieście. sześć tysięcy. sześć tysięcy czterysta dokładnie. I teraz już mamy najwyższy poziom dwanaście tysięcy. No i tutaj niestety już to zjawisko interpolacji delikatnie, ale występuje. Sprawdźmy jeszcze raz.
No dokładnie przy drugim teście też mamy tutaj jeden piksel. Na koniec oczywiście podsumowanie. Myślę, że myszka G pięćset dwa Proteus Core od Logitecha to bardzo dobry produkt. Myślę, że bardzo dobrze wykonany. Jedynym naprawdę tak zauważalnym minusem, który mi się tutaj nie podoba, są to właśnie te błyszczące plastiki. Może i ładnie to wygląda, ale niestety nie jest funkcjonalne po pewnym czasie. Będą na tym rysy, niestety nie będzie już to wtedy tak piękne. A jak wiadomo, nie jest to jednak zakup na jakiś tam krótki okres czasu, nie jest to zakup na miesiąc czy dwa, tylko powiedzmy, jak ktoś kupuje taką mysz-, myszkę, myślę, że na dwa lata to jest minimum. No chyba, że kogoś stać naprawdę wymieniać sobie tak myszki co chwilę. Cóż, myślę, że za myszkę, która aktualnie kosztuje w okolicach trzystu, między trzysta a trzysta pięćdziesiąt złotych, w zależności gdzie kupujecie, jest to bardzo dobry produkt, dobrze wykonany, dobrze wydane pieniądze. Myślę, że warto taką myszkę sobie nabyć i z niej po prostu korzystać i cieszyć się. Ja myślę, że tej myszce przyznam w skali od zera do dziesięciu będzie to osiem punktów. Macie tutaj pół punkta więcej od myszki G pięćset S. Z tego powodu, że dużo wygodniej mi się na niej grało, dużo ładniej wygląda moim zdaniem. Punkt za to podświetlenie. Bardzo dobre ślizgacze. I to chyba tyle. Dzięki bardzo za oglądanie filmu. Ponownie dziękuję firmie Logitech za możliwość pobawienia się tej, tą myszką. Naprawdę bardzo fajnego bawienia się, pogrania. Tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć.